Cześć, witajcie moi drodzy. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wbiłem, uwaga, kolejną postać na 1000 pucharów. Postać, którą właśnie wbiłem, jest to najnowsza postać, czyli Ollie. I też od razu wbiłem na nim srebro 3. Miałbym wyżej, gdyby nie było limitu dziennego zdobywania tych punktów masterowania. Ja wam zaraz pokażę nagranie, w którym wbiłem te pucharki. No i możecie po prostu zobaczyć, jak ja to wbiłem. Dobra, mamy nagranie. Grałem na hokeju z randomami. Zaczęliśmy. Pierwszy skok. Tu po prostu tak łatwa bramka, nie oszukujmy się, padła. Tutaj ciało, ogłuszyłem Mortinsa i mamy 2-0. Bardzo szybko. To chodziło generalnie, by tego jak najszybciej dostać się do piłki, przy okazji kogoś na przykład zahipnotyzować. Też tutaj mogliśmy szybko wygrać to 3-0, ale się nie udało. Aż tak szybko. Ale po chwili mieliśmy zdobytą bramkę na 3-0 i mieliśmy pierwszego laścika. W mojej drużynie mieliśmy Jackie, a w przeciwnej mieliśmy Edgara oraz Leona. Prawie straciliśmy bramkę i po chwili ją też od razu straciliśmy, <clears throat> bo Edgar sobie tutaj odpalił gadżecik, ale ja tutaj sprytnym strzałem dałem wyrównanie i potem tutaj ulcik był. Edgar zahipnotyzowany. Niestety mi się tutaj nie udało bramki strzelić. I troszeczkę się ten mecz przedłużył. Wiadomo, niektórzy dosyć długo trwają te mecze na hotelu, Boże, na hokeju. I niestety tutaj przegrywaliśmy 2-1. Aczkolwiek mieliśmy coś takiego, co nie było dobre w moim wykonaniu, ale jednak bramka to bramka. I było już 2-2. I teraz skoczyłem, ogłuszyłem Edgara i już było tutaj gdzieś tam nerwowo. Chcieliśmy jak najszybciej już to wygrać.
I tak też zdobyłem bramkę na 3-2. I zakończyło się, zostałem też gwiazdą gry, więc zdobyłem więcej tych punktów. No ale tak to wyglądało. Logujemy się teraz do Brawla. I przydałoby się jakąś gierę zagrać, żeby ten film nie trwał tak krótko. I zobacz, mamy nie pojedynki, nie. Napad. Tak, jak jest knockout. Spróbujemy może tym, jak on ma Meeple na nokaucie. I zobaczmy od razu, ile jest głosów. 5 milionów, bo niestety nie udało się, brakowało zaledwie milion. Mogli twórcy na przykład przedłużyć to, albo nie wiem, co zrobić, żebyśmy to mieli. Ale dobra. Lecimy z gierą. Żeby tak, wiecie, wyszło 8 minut. No, niestety pierwsza runda przegrana będzie. Chociaż jeszcze jest szansa. Kurde, załatwił mnie ultem. Gdyby nie ult, to bym go porobił. Szkoda, szkoda. Ta M z tymi motkami masz najwięcej do gadania, jak nic nie zrobiłaś. No i szybko zostałem 3 na 1. Dobra, 2 na 1. Nie udało się. No ale jak patrząc, że bierze Emz. No, mieliśmy nędznika, więc fajnie, że z pasją straciliśmy. Było 2, 13 tysięcy, 15 tysięcy na przeciwnika. A 4014 i 35. Szkoda, że nie porobiłem tego golda, bo to też by jakoś inaczej wyglądało, wiadomo.
Dobra, po Poco. Teraz jest szansa, że to wygramy. Tylko ja nie wiem, chyba ten Barley za bardzo nie widział, że ta Shelly zmieniła miejsce. Tą Shelly trzeba na daleko porobić. Żeby ta małpa zaraz mi nie skakała tam. Taki gadżecik, taki se. A dobra, teraz ta małpa by mogła tą Shelly dobić. Nie wiem, ale zanim ta małpa... Nie ma, dobra, ładnie, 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 udało się. Czas na drugą rundę, mam nadzieję, że się tutaj uda ją zwyciężyć. Dobra, szybko Shelly. Nie było sobie zrobić coś takiego. Chociaż nie wiem, czy to jest za bardzo potrzebne. Dobra, porobiony Poco. I ten Gene zaraz powinien też zostać pokonany. Więc mamy... Szkoda, że ten Barley teraz umarł, to byśmy mieli wszyscy statystyki do zera, a oni... My z tyłu 0, oni z przodu 0. A tak to troszeczkę nie. No ale też powoli wbijamy 75 tysięcy. Więc zaraz to <clears throat> będzie. No i co tam? Ja się chyba z wami będę żegnał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. Trzymajcie się. Cześć.